Zadanie 30. Prosta przechodząca przez początek układu współrzędnych ma jeden punkt wspólny z parabolą y równa się i w nawiasie x odjąć 1 do kwadratu plus 1. Znajdź równanie tej prostej. No dobra, to mamy tutaj funkcję kwadratową, czy tam parabolę w postaci kanonicznej, gdzie nasze p równa się 1 i q równa się 1, czyli współrzędne wierzchołka tej paraboli to jest 1 i minus 1. No to zobaczmy, jak wygląda mniej więcej wykres tych dwóch funkcji właściwie. Czyli tak, ta nasza parabola ma wierzchołek w punkcie 1, 1 tutaj. No i ma ramiona skierowane w górę, no bo tutaj nie ma żadnego minusa przed nawiasem. Natomiast mamy też prostą i ta prosta przechodzi przez początek układu współrzędnych i ma jeden punkt wspólny z tą parabolą. I to tak narysowałem takie kreskowane linie, ponieważ mamy jakby dwie możliwości. Raz może tutaj dotknąć, a druga prosta może tutaj dotknąć. Z jednej i z drugiej strony. No i trzeba po prostu znaleźć równanie tej prostej. A tak naprawdę dwa równania tej prostej, bo są dwie możliwości. No i tak, tutaj z prawej strony właśnie napisałem, że jest postać kanoniczna, wzór postaci kanonicznej i z tego wnioskuję, że p jest równe 1 i q równa się 1, czyli wierzchołek równa się 1, 1. No to tu już wiemy. Dobra, teraz tutaj zobaczmy na wzór ogólny funkcji liniowej, czyli prostej. No to jest y równa się ax plus b. I teraz ta funkcja przechodzi przez punkt 0, 0, czyli jak sobie podstawię pod x0 i pod y0 do tego równania, no to wyjdzie mi, wszystko się, że tak powiem, pozoruje i wyjdzie mi, że b równa się 0. A więc równanie tej prostej to jest po prostu y równa się ax, czyli b właściwie nie ma. Czyli musimy tak naprawdę znaleźć to a. No dobra, jak znaleźć to a? Wiemy że z jednej strony, że równanie prostej to jest y równa się ax, a z drugiej strony wiemy, że równanie tej paraboli to jest y równa się x minus 1 do kwadratu plus 1. I teraz zawsze zasada jest taka, jeśli mamy jakieś dwa wykresy funkcji i chcemy znaleźć, że tak powiem, punkty przecięcia się tych funkcji, To robimy taki układ równań, czyli jedno równanie to będzie to, a drugie równanie to jest to. Z tym, że jak jest postać kierunkowa, to jest jeszcze, że tak powiem, ułatwione zadanie, bo już mamy, że tak powiem, wyznaczone y z jednej strony i z drugiej strony, czyli tutaj mamy po lewej, że y równa się ax, a tutaj mamy po prawej, że y równa się x minus 1 do kwadratu plus 1, a więc możemy to przyrównać do tego, bo to jest y i to jest y. A więc ax równa się x minus 1 do kwadratu plus 1. No i tutaj sobie wymnażamy wzorem skróconego mnożenia. Tak, to nie jest x kwadrat minus 1 do kwadratu, tylko trzeba wzór skróconego mnożenia tutaj użyć. A więc mamy ax równa się x kwadrat minus 2x plus 1. No i jeszcze ta dodatkowa jedynka. Ja to napisałem w nawiasie tylko tak dla przejrzystości, ale oczywiście tu ten nawias jest w ogóle niepotrzebny. No i tak, 1 plus 1 daje nam 2, czyli tutaj niżej mamy po prostu już dodane te dwie jedynki. Tak poza tym się nic nie zmieniło. Następnie obustronnie odejmuję ax, żeby się pozbyć tego ax z lewej strony, a więc ono przechodzi na tą stronę ze zmienionym znakiem, czyli mamy 0 równa się x kwadrat minus 2x plus 2 odjąć ax. Co dalej? Teraz grupuję sobie wyrazy, czyli przestawiam ax przed dwójkę, czyli mam x kwadrat minus 2x minus ax plus 2 równa się 0. No i jeszcze wyciągam x przed nawias, też dla czytelności, czyli będzie x kwadrat plus x, a w nawiasie minus 2 minus a i poza nawiasem plus 2. Po co to zrobiłem? Ponieważ, zaraz powiem dlaczego. My szukamy jakby w zadaniu my mamy powiedziane, że szukamy tej funkcji w ten sposób, żeby dotykało tylko w jednym miejscu, nie w dwóch, bo mogłaby być jakaś prosta, która w dwóch miejscach przecina, ale my szukamy tak, żeby przecinało tylko w jednym miejscu. A więc jak jest to równanie, to my chcemy, żeby ono miało tylko jedno rozwiązanie. To jest równanie kwadratowe. Ono ma mieć tylko jedno rozwiązanie. No a kiedy równanie kwadratowe ma jedno rozwiązanie? No ma jedno rozwiązanie wtedy, kiedy delta równa się 0. No to policzmy sobie tą deltę. Z tym, że tak, musimy sobie wypisać, co to jest A, co to jest B i co to jest C. Nasze A to jest to, co stoi przy x kwadrat, czyli jedynka.
Nasze b to jest to, co stoi przy samym x, czyli minus 2 minus a. No i c to jest dwójka, czyli liczymy delta równa się b kwadrat minus 4ac. No i tutaj mamy, czyli b kwadrat, czyli minus 2 minus a do kwadratu, odjąć 4 razy 1 razy 2. Teraz tak, tutaj w tym b ja sobie minusa wyciągnąłem przed nawias dla czytelności, czyli no i tak jak tu widać, z tym, że jak jest jakaś ujemna liczba podniesiona do kwadratu, to ten minus znika, więc ja go sobie, że tak powiem, w ogóle usuwam ten minus i zostaje mi a plus 2 do kwadratu minus 8. No i znowu wzór skróconego mnożenia używam tutaj, czyli mam a kwadrat plus 4a plus 4 minus 8. No i wychodzi mi, że delta równa się a kwadrat plus 4a minus 4. I to, ja przypominam, że ta delta miała się równać 0, a więc to wyrażenie też ma się równać 0. No i jak policzyć a? No to znowu musimy policzyć deltę. No wiem, że to jest takie trochę już w głąb idzie, tak? Ale no niestety, żeby znaleźć a, to jest równanie znowu kwadratowe, więc liczymy sobie drugą deltę, czyli powiedzmy deltę prim. No i wzór jest taki sam, b kwadrat minus 4ac, tylko że tym razem są inne współczynniki a, b, c, czyli nasze a to jest to, co stoi tutaj przed literką a do kwadratu, czyli jedynka. Nasze b to jest czwórka i nasze c to jest minus 4. No i liczymy tą deltę, tak, czyli b do kwadratu, czyli 4 kwadrat minus 4 razy minus 4, czyli delta równa się 16 plus 16, czyli to jest 2 razy 16. Specjalnie tego nie wymnażam, bo i tak zaraz będę musiał to spierwiastkować, czyli mam pierwiastek z 2 razy 16. Dwójka się nie pierwiastkuje, a szesnastka się pierwiastkuje. Pierwiastek z 16 to jest 4, a więc mamy, że pierwiastek z delta to jest 4 pierwiastek z 2. No i liczymy x1 i x2, a właściwie a1 i a2. No i standardowy wzór minus b plus pierwiastek z delta przez 2a. No i podstawiam te wszystkie dane, prawda, czyli minus b, czyli minus 4 plus 4 pierwiastek z 2 przez 2. Skracamy sobie tą dwójkę na dole, tylko że pamiętaj, że jak masz takie wyrażenie i tutaj nie ma mnożenia, gdybyś miał mnożenie, to byś mógł sobie na przykład skrócić tą dwójkę z tą czwórką. Ale jak jest dodawanie, to musisz skrócić tą czwórkę i tą czwórkę, czyli nie możesz tylko tą dwójkę skrócić z jednym, czyli minus 4 na 2 to jest minus 2, a 4 pierwiastek z 2 na 2 to jest 2 pierwiastki z 2. Czyli skracamy tą dwójkę, ale zarówno z tą czwórką, jak i tą czwórką.
A więc mamy minus 2 plus 2 pierwiastki z 2. No a 2 wszystko tak samo, tylko że tutaj będzie zmieniony znak przy tam, gdzie była delta, czyli będzie minus 2 i minus 2 pierwiastki z 2. No więc mamy już policzone dwie możliwe wersje a. No to jak będzie wyglądało równanie prostej? Wróćmy do tego, że ta prosta miała mieć równanie y równa się ax. No i podstawiamy sobie te dwie wersje, które nam wyszły, czyli y równa się w nawiasie minus 2 minus 2 pierwiastki z 2x lub y równa się w nawiasie minus 2 plus 2 pierwiastki z 2x. I to jest rozwiązanie.